Siemanko, siemanko, drodzy widzowie. Zobaczcie, co się dzieje. Połowy magnesem neodymowym nie tylko polegają na tym, że zbieramy wszystko, co metalowe, takie jak tu, tu, czy tamto, czy to coś leżało przy drodze, zabieramy. Ale też i zabieramy butelki plastikowe, metalowe i inne te fajansy. Fajans już tam pozostały, który się nie nadaje do odzysku, do przetworzenia na jakieś tam rzeczy zwrotne. Po prostu gdzieś tam wyrzucam w pracy. Pozdro, Daniel. <laughs> No i co, zobaczcie, to jest 1, 2, 3, 4, 5, chyba to jeszcze szósty jest worek po prostu plastikowych butelek. Bo jak zobaczycie, tu mam butelki, czy to... Nie wiem. Zaraz się zobaczy. A tak w ogóle, jeśli tutaj już jesteście, to komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, kochani moi. To zwiększa moje zasięgi. I zobaczcie, tak to się wygląda. Coś, ktoś może wyrzucić w śnieg, gdzieś tutaj, gdzieś tam, gdzieś tam na ulicy. Ja po prostu dalej to zbieram i oddaję do żabsomatów. Dobra. Gdzieś to był statyw. Tak, jest mój mini, mini statyw. Jest obciążenie. Bierzemy się do roboty. I zobaczcie, tu jak koło mnie pan przyjeżdża, pokazuje bez twarzy. Jest butelka, jest worek. Każdy może to wyrzucić. No i dobra, zmieniamy miejsce położenia, bo tamten butelkomat niestety był nieczynny, więc mam kolejny. Pozdrowionka dla pana Marka. Marek, pozdrowionka. Patrz, już mamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Ojejku. 5. Ale tego uzbierałem. No i to wiadomo. Dobra. Jedziemy z tym koksem. 1.
Teraz umieść opakowanie w otworze zrzutowym.
O! A to jednak nakrętki są już pełne, więc nie ma co tam wpychać na siłę. Muszę sobie znaleźć jakieś...
Zamów kolejne opakowanie lub zakończ transakcję skan. Teraz umieść opakowanie w otworze zrzutowym.
O, tak. I tak miliard 200 razy, kochani moi. No. Zobaczymy, może zdobędę jakieś pudełeczko na to. Na te koreczki, bo to koreczki
Teraz umieść opakowanie w otworze zrzutowym.
mogę gdzieś tam przeznaczyć na jakieś ten cele charytatywne, jakieś tam gdzieś tam oddać, jakieś serduszka, prawda, tu tego. A tam pozdrowionka dla Huberta od klimatyzacji. Dał mi takie fajne silniki, wirniki. No.
Opakowanie lub zakończ transakcję.
Swój kod z aplikacji. Teraz umieść opakowanie w otworze zrzutowym.
Kolejne. No i tak to się zbiera się. A to widzicie tam po czajniku, tu podstawka, tam po jakimś tym. Gram do grama, kilo do kila i będzie pita tequila.
Kolejne opakowanie lub zakończ transakcję skanując swój kod z aplikacji. Teraz umieść opakowanie w otworze zrzutowym.
No. I tak to się uzbiera, kochani moi. Zawsze coś tam do przodu. Nie są to ogromne pieniądze, bo ja na to nie patrzę. Tylko patrzę na to, żeby tam wzdłuż ulic, także pięknych, nawet takie tutaj w tym Włodku odświeżonym, żeby było jednak czyściej, ten czyściej.
Skanuj kolejne opakowanie lub zakończ transakcję skanując swój kod z aplikacji.
O.
Teraz umieść opakowanie w otworze zrzutowym.
Chyba, o, tu mam jakieś pudełko. To nie wiem po czym to jest, ale zobaczymy. O. To będę miał na nakrętki. Od razu tą nakrętkę.
Zeskanuj kolejne opakowanie lub zakończ transakcję. Teraz umieść opakowanie w otworze zrzutowym.
Dobra. Chyba jednak sobie to przełożę to tutaj, będę miał tak wygodniej. Tak mi się wydaje. No chyba, że położę sobie jeden na drugi. O.
Zeskanuj kolejne opakowanie lub zakończ transakcję skanując swój kod z aplikacji.
Ojejku, ale tego mam. Takie coś.
Teraz umieść opakowanie w otworze zrzutowym.
<laughs> Tu lód nas już zamarzł. Lód zamarzł. Woda zamarzła. <laughs> Nie lód. <laughs>
Zeskanuj kolejne opakowanie lub zakończ transakcję skanując. Teraz umieść opakowanie w otworze zrzutowym.
O, może tak to będę robił. O.
Zeskanuj kolejne opakowanie lub zakończ transakcję.
Kolejna.
Teraz umieść opakowanie w otworze zrzutowym.
Puszeczki to w inne miejsce. Puszeczki też w inne miejsce oddaję. O! Jest tych puszek trochę. Tego? Coś tu jest?
Zeskanuj kolejne opakowanie lub zakończ transakcję skanując swój kod z aplikacji.
Puste.
Teraz umieść opakowanie w otworze zrzutowym.
No i tak to się właśnie odbywa. Ludzie mówią, że nie ma pieniędzy. Pieniądze są. Tylko po prostu <laughs> trzeba umieć je ponieść. O, a może
Nie rozpoznano produktu.
A, zeskanowałem to coś.
Prosimy o przesłanie nam danych o produkcie na adres z dołu ekranu.
No. Tak. O, tak.
Zeskanuj kolejne opakowanie lub zakończ transakcję skanując.
O. O, widzicie? Jest zrobione.
No, jak na razie mam.
Pan to oszalał z tymi butelkami?
Proszę pana, tak, jak najbardziej.
Opakowanie w otworze wrzutowym.
<laughs> No tylko jest 1/5 tego, co mamy. Siemasz.
Tam nie ma miejsca.
Jest, upycham nogami już. <laughs> No, pozdrowionka Marek, a tu po Marek się wyłania. <laughs> Muszę na bieżąco wylewać z nich te resztki, bo inaczej widzicie, co się dzieje. Dobra, jak na razie jest 32 butelki. Skanujemy aplikację, bo to wiadomo, że to może coś się nie udać. Złośliwość rzeczy martwych.
Zeskanuj kolejne opakowanie lub zakończ transakcję, skanując swój kod w aplikacji.
Tak, moje kupony, moja aplikacja.
Los opakowań zakończonych, punkty w żabce zostaną automatycznie naliczone.
I jedziemy dalej. Ło. Zobaczymy, czy to się uda teraz.
Teraz umieść opakowanie w otworze wrzutowym.
To się jest halo.
Niestety to opakowanie jest nieodpowiednie lub zawiera resztki śmieci.
Nie wiem, to jest pusto totalnie. Nie wiem.
Teraz umieść opakowanie w otworze wrzutowym.
Nie mam pojęcia. Dobra, nieważne. To też jest pełne, nie wiadomo czegoś, nie zauważyłem tego. To kiedy indziej to wywalę. Lecimy dalej. Coś.
Teraz umieść opakowanie w otworze wrzutowym.
Jest takie coś. Tak. Muszę to na bieżąco wydostawać. O. Takie to ja najbardziej lubię zbierać. Puszczaczki.
Zeskanuj kolejne opakowanie lub zakończ transakcję, skanując swój kod w aplikacji.
Dobra. Worek kolejny. Tylko teraz coś mi się tutaj zawiesi, to będę miał. O.
Teraz umieść opakowanie w otworze wrzutowym.
Worek już raz, dwa, trzeci. Ojejku, ale tego uzbierałem. Tak jak Boguś. Na swoim kanale zbiera, zbiera, sekcjonuje. I pewnie gdzieś tam wyrzuca na przok, tak jak mówi.
Zeskanuj kolejne opakowanie lub zakończ transakcję, skanując swój kod w aplikacji.
I w inne miejsca. Dobra.
Ale tego nazbierałem. Ja pierdzielę. Bo pamiętajcie, wszystko jest dla pieniędzy.
Skanuj kolejne opakowanie lub zakończ transakcję, skanując swój kod dla aplikacji.
Tak jak mówi znany Sasquatch.
Teraz umieść.
No. Tutaj stoi?
Zeskanuj kolejne opakowanie lub zakończ transakcję, skanując. Teraz umieść opakowanie w otworze w Skanuj kolejne opakowanie lub zakończ transakcję. Teraz umieść opakowanie.
Kurde. <laughs> Znowu. To naprawdę nie jest moje. No to bywa i tak. Zapełniłem butelkomat. <laughs> No dobra. No tego się nie spodziewałem, żebym zapełnił butelkomat. No dobra, kochani. Sprzątamy dalej. Cześć.